Cześć, witam Was w kolejnym moim filmiku. Dekoracje do Twojego domu. Ym, tu chcę Wam zaprezentować dwie moje doniczki, które są bardzo, bardzo brzydkie, bo są takie kwadratowe i mają takie wcięcia tu. Ale jak ja je ozdobię zwykłym takim łańcuszkiem, który miałam tak, który miałam sobie tak kiedyś na... To jest normalnie taki ozdobny do noszenia. Nosiłam na szyi albo na rękę sobie obwijałam. No a ja chciałam sobie ozdobić doniczkę, to sobie po prostu pożyczyłam ten łańcuszek. I, i zobaczcie, jak to fajnie będzie wyglądało. Chyba muszę zacząć z drugiej strony. Doniczka nabiera takiego bardziej ekskluzywnego wyglądu i wygląda moim zdaniem bardzo efektownie. Tylko moje te kwiatki, nie wiem jak się nazywają, ale kupiłam je w Ikea, czyli niedrogie. I one takie były ładne, takie pałki były. Teraz mi się tam te małe, te takie krzywe po, powdawały i ja tak jeszcze nie rozdzieliłam, ale muszę się za to wziąć, bo to nieładnie wygląda. Ym, także sobie wyobraźcie, jeżeli się takie powsadza ładnie i takie są równe, takie grube pałki, to tak fajnie wygląda. Mocno ozdabia ten łańcuszek moim zdaniem. W tej chwili mam w domu wystrój raczej w srebrnych rzeczach, mimo że doniczka jest kremowa, ale to jest krem taki zimny, także to srebro pasuje do mojego wystroju w, yy, w pokoju, a nieraz w złocie, czyli złoty łańcuszek zawieszam. I to jest wszystko na dziś. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.